Rok 1939. Rok przed inwazją na Francję Hitler opracowuje plany ataku w Berghofie, willi pod Berchtesgaden w bawarskich Alpach. Filmuje go Ewa Braun, jego kochanka. Poślubi ją dopiero dzień przed wspólnym samobójstwem. Hitler twierdzi, że poślubił Niemcy. W tym idyllicznym otoczeniu spędza pół roku. Chronią go fanatyczni żołnierze SS w czarnych mundurach, zdolni do każdej zbrodni. W Berghofie Hitler przyjmuje ministrów, głowy obcych państw i gwiazdy kina. Odpoczywa tam, słuchając słynnego tenora Józefa Schmidta, Żyda, który uciekł z Niemiec. Hitler zbudował swój reżim na rasizmie i antysemityzmie przy pomocy ministra propagandy Józefa Goebbelsa, który był częstym bywalcem w Berghofie, podobnie jak inni członkowie elity NSDAP, zwani potocznie nazistami. Naziści, tacy jak Himmler i Heydrich, na rozkaz Hitlera zarządzali eksterminacją 6 milionów Żydów. Wielu nazistów poznało się w czasie I wojny światowej. Do władzy wynieśli ich inni zgorzkniali weterani. Po 4 latach walk w okopach pokonano ich i upokorzono zawieszeniem broni z 11 listopada 1918 roku, a następnie postanowieniami traktatu wersalskiego. Całe otoczenie Hitlera marzy o zemście. Przygotowują się do niej nawet z dziećmi, które wszystkie należą do Hitlerjugend. Rok 1939. Hitler postanawia odrzucić coś, co uważa za najgorsze postanowienie traktatu wersalskiego. Podział terytorium Niemiec na dwie części przecięte tak zwanym korytarzem, dającym Polsce dostęp do morza. Żeby uniknąć wojny ze Stalinem, despotycznym władcą komunistycznej Rosji, Hitler wysyła do Moskwy ministra spraw zagranicznych Joachima von Ribbentropa. W zamian za część Polski Rosjanie zgadzają się na niemiecko-radziecki pakt o nieagresji. Na tym antynazistowskim filmie widać, że flagę Rzeszy powiesili odwrotnie.
Podpisanie przez Stalina traktatu z największym wrogiem wywołało kryzys wśród komunistów, zwłaszcza we Francji w trakcie ostatnich wakacji w roku 1939. Część intelektualistów odeszła z partii, ale robotnicy pozostali wierni Moskwie. Francuski rząd obawiał się aktów sabotażu w razie wojny. Pakt o nieagresji zaskoczył też włoskich faszystów. Najbliższy sojusznik Hitlera i jego wzór, Benito Mussolini, sprzeciwiał się tej decyzji i napisał do Führera. Rosja była największym wrogiem świata. Nie będzie i nie jest najlepszym przyjacielem. Hitler zimno odpowiedział. Ufam, że silna niemiecka armia pozwoli nam poradzić sobie z każdą ewentualnością na wschodzie. 1 września 1939 roku Hitler uderza na Polskę. 2 dni później, 3 września, Francja i Anglia, sojusznicy Polski, wypowiadają mu wojnę. Wybucha II wojna światowa.